Dobrze. No i tu chyba nic nie ma przy tych beczkach wszystkich. Tylko ta tabliczka w tym miejscu i tam w środku była. I nawet rdest polny. O, chwila. O, tam chyba pływa jeszcze jeden jaszczur. To chwila, jeszcze do niego podejdę. Może się uda go tutaj dorwać. Napijmy się trochę. O, jaszczurze. Czy jesteś tam jakiejś płyciźnie, czy nie? On płynie tam w nieznane, daleko. No to nie wiem, <laughs> co z nim zrobić. Bo w wodzie i tego nie pokonam. Się rozpadało jeszcze. Ostatnio jak tu pływaliśmy, też się rozpadało. O, rogowa muszla. O, a nie wiedziałem, że tutaj są muszelki. Porozrzucane również. Zupełnie nie pamiętałem. O, jak tu płytko w ogóle długo jest. No dobra, nieważne. Chodźmy już po te tabliczki. Zobaczymy, co dają. Tak, coraz trudniej się tutaj połapać. Mamy łuczników, łuczników, kuszników, życia, magii, magii, magii. No i broń jednoręczna. Jednoręczna 2. Dobra, to jest jednoręczna 2. A ta w środku. Co nam da? Co nam da? A, znowu łuczników 2. Trzecia tablica łuczników. Łuki 2. Dobra, świetnie. No i teraz, może zapalę pochodnie, żeby pozbyć się tej pułapki, tamtych kolców, to my byśmy musieli... O, srebrny puchar tu jeszcze leży. My chyba musimy pociągnąć pochodnie. I teraz ta pułapka nie będzie działać. No i tutaj mamy 4 skrzynki. Chyba dwie są otwierane tym kluczykiem, który dostaliśmy od Hanny. A reszta na wytrychy chyba jest. Prawo, lewo, lewo, prawo, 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 lewo. O, za pierwszym razem 150 i złoty puchar. Tutaj co? 100 sztuk złota.
Prawo, lewo, lewo, prawo, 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 lewo. O, taki sam kod. Srebrny puchar. O, i posążek Innosa. Posążek Innosa się nam przyda dla jednej postaci. Będziemy mogli jej oddać. No i ten otwarty, znaczy na kluczyk. Srebrny puchar, złote naczynie, skrzyneczka i 400 sztuk złota. No, bardzo mocno się tutaj obłowiliśmy. Tak naprawdę na początku można to w miarę szybko zrobić, tylko trzeba by było być w stanie pokonać te jaszczury. I tyle. Okej. No i ja bym tutaj w tym momencie zrobił znowu zapis. I zrobię cięcie. Jak mi się uda pokazać to, co się dzieje, jak się za daleko wypłynie, to pokażę. A jeśli nie, to wtedy spotkamy się u Laresa. O, chwila. Jaszczur wraca. Wracasz czy nie wracasz? Nie, znowu odpływa gdzieś daleko. No dobra, nieważne, to zrobię cięcie. No, niestety nie udało mi się znowu zrobić tego, pokazać tego, co chciałem, ale myślę, że znalazłem nową wskazówkę, że to jeszcze gdzie indziej trzeba sprawdzić, więc na razie się wstrzymamy z tym.
To nie mów, że o tym nie wiesz. Naprawdę sądzisz? Co innego.
Nie wiem, czy już mówiłem, co można spotkać w wodzie, nie pamiętam.
Wszystko jest możliwe.
No ale jeśli nie mówiłem, to nie mówię dalej.
Nie mówili co innego.
O, i akurat deszczyk przestaje padać.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Fajnie.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Tak, Lares. Czy z tobą chciałem pogadać?
To nie może być tak dalej.
Chciałem z tobą pogadać. Ale jeszcze jedną rzecz sobie ogarniemy.
Przyszło się zajmował wszystkim.
Ponieważ Halvor, jako że jest członkiem Gildii Złodziei i my teraz też jesteśmy członkiem Gildii Złodziei,
O której wszyscy wiedzą.
Nie mówię przecież niczego nowego.
może nam coś zaoferować. Tak, pokażemy mu złodziejski gest.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Rozumiem, nie przyszedłeś tylko po ryby.
Sama tego nie widziała.
Mam dla ciebie propozycję.
On myśli, że to takie łatwe.
Jeśli masz jakieś srebrne talerze lub kielichy, odkupię je od ciebie za dobrą cenę.
Teraz każdy już o tym wie. Doprawdy?
On myśli, że to takie łatwe.
To interesujące.
Tak, Halvor
Teraz każdy już o tym wie.
od nas będzie brał różne srebra, niestety nie wszystkie, także tylko niektóre srebra go interesują. Ale w każdym razie dostaliśmy tutaj opcję: Halvor zapłaci mi za srebrne kielichy i talerze więcej niż jakikolwiek inny kupiec. Zobaczymy. Wydaje mi się, że to było 50 za sztukę chyba.
On myśli, że to takie łatwe.
Zobaczmy zresztą, co my tutaj mamy.
Doprawdy to interesujące.
Mamy tę pękniętą srebrną misę, jej chyba nie będzie chciał, wydaje mi się.
Sama
Ale te srebrne puchary, srebrne naczynie, może te dwie rzeczy weźmie.
Mój mąż uważa inaczej.
Tak mi się wydaje.
W końcu to była jego decyzja.
Za to wszystko mogę ci dać 300 sztuk złota.
Niczego jej już nie
A nie, to nawet tylko te 6 kielichów chciał.
Mogę ci opowiedzieć.
Doprawdy to
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Sprzedano.
interesujące.
Ubiliśmy ostatnio parę dobrych interesów. Lepiej już dziś nie wracaj, bo ktoś może nabrać podejrzeń.
On po prostu za dużo gada.
Czyli 50 za sztukę. Mówisz, że dzisiaj już byś nie chciał.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Przykro mi, dzisiaj nie robię już żadnych interesów.
Nic, o którym wszyscy wiedzą.
Wróć jutro, dobrze?
No ale i tak ci już wszystko sprzedaliśmy.
Nie można.
Tak, wziął tylko tamto. Srebrne naczynie go nie interesuje.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Niestety.
Nie można.
A jeszcze za domkiem Halvora też ktoś mieszka. Komu też możemy pomóc, ze względu na to, że byliśmy na wyspie złodziei. O, tutaj jest Edda. Ona sobie gotuje zupę z ryb.
Co tu gotujesz?
Zupę rybną. Może nie smakuje najlepiej, ale przynajmniej jest gorąca. Jeśli chcesz, możesz spróbować.
No dobra, dawaj.
Możesz mi ugotować zupę?
Gotuję dla wszystkich. Jeśli chcesz, mogę gotować i dla ciebie. Musisz mi tylko przynieść rybę.
Tak, Edda może wymienić wszystkie ryby na zupę.
Możesz mi ugotować zupę?
Nic prostszego. Proszę, weź talerz.
No, dziękuję. A w sumie, czy to jest dobra zamiana na takie leczenie początkowe? Mamy 34 ryby i zupa rybna 10 punktów trafień odnawia. No to... Może na sam początek to jest nawet niezłe.
Możesz mi ugotować zupę?
Nie, nie dzisiaj. Wróć jutro.
A, jeszcze jedną dziennie tylko może ugotować.
Co możesz mi powiedzieć o mieście?
Większość jego mieszkańców obawia się złodziei, a dlatego lepiej nie wchodzić do obcych domów. Jeśli jednak potrzebujesz noclegu, zapraszam do mojej chaty. Mam tu dodatkowe łóżko, możesz w nim spać, jeśli chcesz.
Nie boisz się złodziei?
Jedyna wartościowa rzecz, jaka kiedykolwiek należała do mnie, została mi odebrana. Ktoś ukradł mój posążek Innosa.
O, ona oferuje nam nocleg, o tym w ogóle nie pamiętałem. No ale w ogóle ludzie się obawiają złodziei, a nikt nawet nie ma drzwi <laughs> zamontowanych, tylko dziury są.
Patrz, przyniosłem ci posążek Innosa.
Och, dziękuję, bardzo dziękuję. Niechaj światło Innosa zawsze oświetla ci drogę.
Drobiazg.
No i ten posążek jej oddaliśmy.
Mój mąż uważa inaczej.
Być może to właśnie ten sam, który straciła, skoro złodzieje jej zabrali. A my jeszcze
Nie mogę się zajmować wszystkim.
weźmiemy twoją skrzynkę, otworzymy lewo, lewo, a lewo, lewo po prostu ma siarkę i rybę.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
No i w sumie możemy się przespać, bo już jest w miarę późno. I pójdziemy do Laresa. I z Laresem będziemy szli po kolejny fragment ornamentu.
Ciągle to samo.
Może tędy pójdziemy.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
No i moim celem jest teraz nabić jeszcze dwa poziomy,
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
żeby mieć tutaj już, w sumie będziemy mieć chyba 59 punktów zręczności. Dzięki temu, jak jeszcze dwa poziomy nabijemy,
Pracuję niemal przez cały dzień.
Mówi się o tym i o tamtym.
będzie można z naszej kradzieży kieszonkowej pokorzystać całkiem fajnie.
O mnie to i tak gada.
Mój mąż uważa inaczej.
Właściwie może być go tylko żal.
Możesz mi towarzyszyć w drodze przez gęsty las na wschodzie?
Jasne.
Niczego
Nie może być tak.
Tylko po co się tam zapuszczasz?
już nie.
Nefarius prosił, aby poszukać dalszych ornamentów.
Przecież wiadomo.
Jedno z miejsc, które mam zbadać, znajduje się w środku tego lasu.
Nie może być tak.
Rozumiem.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Samemu to zbyt niebezpieczne. Nie ma sprawy.
Naprawdę.
Daj znać, jak będziesz chciał ruszać.
No to teraz chodźmy.
Dobra, chodźmy.
Gdzie teraz?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Zapuśćmy się w ten gęsty las na wschodzie.
Lepiej by było, gdyby się przestał.
A więc ruszajmy. Chodź za mną.
No, w tym lesie jest, przypominam, bardzo dużo wargów.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Posłuchał niewłaściwych.
Lares jest nieśmiertelny, więc wszystkimi się zajmie.
Powinien być mądrzejszy.
No i za każdego warga jest 300 sztuk złota, 300 sztuk doświadczenia. Więc powiedzmy 10 wargów to już jest 3000 expa. Dlatego liczę na to, że faktycznie uda się nam dwa poziomy zdobyć. No i potem będziemy...
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale
No i cicho vatras.
Nikt nie chce tego słuchać.
Adanos zesłał
Potem będziemy już zajmować się problemami, powiedzmy, pobocznych mieszkańców.
Teraz każdy już o tym wie.
I jeszcze trochę zostało ich do przegadania.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Tak mnie Lares prowadzi, że ja prowadzę ciebie. <laughs> Sprawdzałem sobie też, ile jesteśmy w stanie siły jeszcze zdobyć w najbliższym czasie. Czy ewentualnie lepszą jeszcze kuszę byśmy mogli mieć niż łuk. I w sumie mnie to całkiem ciekawi. Czy to jest ostatnia kusza, z której korzystamy, czy jeszcze nie? Bo z kuszami chyba jest właśnie tak, że większość z nich teraz co 30 punktów siły wymaga. Czy jak ta wymagała 60, to kolejna będzie wymagała 90 punktów siły. Nie pamiętam, czy była jeszcze jakaś pośrednia pomiędzy. O, proszę bardzo, goblin się tutaj pojawił. A czemu na mnie lecisz? Lares pierwszy na ciebie z mieczem.
Już po tobie!
<laughs> Przerwałem dialog Laresa. Niechcący.
Przemyślałeś to sobie? Naprawdę chcesz iść do tego miejsca?
No, można go jeszcze odprawić, ale nie, nie, idziesz z nami.
Tak.
Dobrze, chodź za mną. To nie będzie przyjemne.
No nie wiem. Jak mam ciebie, to <laughs> będzie w sumie łatwo. O, przez chwilę chciał udawać, że z nami nie jest w stanie pójść, bo się zablokował. Ale już jest z nim wszystko w porządku. No, a tutaj są te polne bestie, ale to z nimi to sobie poradzimy sami. Za to może tutaj... No, czekaj, Lares. Tutaj gdzieś chyba te wargi są. No, Lares, czekaj. Gdzie on? No i poleciał na te wilki. A to są też polne bestie. Dobra, wargi chyba są kawałek dalej. A, można jeszcze pozbierać roślinki. O, zębate ziele w końcu trafiliśmy. Zębate ziele, które nas przyspiesza. Będzie można przerobić te roślinki na mikstury szybkości. Co jest bardzo dobre. O, nawet drogowskaz tu mamy do latarni morskiej, do gospody. A w te strony nawet nie podpisują, co tu jest. No, Lares, stój tam. Gdzie te wargi? Na pewno gdzieś tutaj były. Znowu polna bestia. Chyba tutaj wyżej były. O, słyszę jakieś warczenie. O, jeszcze Lares się z dzikiem bawi. No dobra. Grzyby pozbieramy. O, Lares się w kółko kręci. Jakoś daje sygnały, że nie chce się tutaj kręcić. O, tutaj mamy orka elitę. Nowy rodzaj orka, jakiego jeszcze nie widzieliśmy w jedynce. O, a to są wargi. O, i to bliziutko. No to zapraszam. Chodźcie. Lares, gdzie ty jesteś? Ała, nie. Laresem się zajmijcie. On jest dla was godnym rywalem. Nie! O nie. No. Myślałem, że trochę lepiej to pójdzie. Ale nic straconego.
Dobra, idziemy.
Chodź tu, bydlaku!
No właśnie. Idźcie do niego. A. Gdzie jest Lares? <laughs> No, teraz się trochę pobawimy. A mam nadzieję, że nie będzie tego aż tak dużo, żebym musiał ciąć to. Bo w sumie to i tak fajnie, że nie mamy aż tak... No, no, no. Nie wiem, czy te skoki mi pomagają. Lares, szybko go załatw. Ej, kiedy mnie walnęli? O. Dobra, dały se siana. Świetnie. Nie, myślałem, że się uspokoiły. Jednak za krótko uciekałem. No bo gdybym uciekał trochę dłużej, to by się jednak dałyby se spokój i by się na Laresa rzuciły. No. Lares pomocy. Nie, Lares. To wargi się miały zablokować na drzewie, nie ty. Dobra. O, chyba się udało. Dobra, mamy skórę warga. A powinien być jeszcze jeden warg. Aha, on sobie tu odpuścił. O, mamy poziom. Dobra, on sobie odpuścił, ale my nie odpuszczamy. Tak właśnie o to chodzi, żeby Laresa tutaj wykorzystać jak tylko się da. O, o. O. Tutaj kretoszczury zaczepiły Laresa, no dobra. A, i ile nam brakuje? Brakuje nam... Brakuje nam 6000. 6000 to nie jest taka mała sumka. O, dobra, chyba się teraz uda. O, wilk tu przyszedł.
Wilkiem to my się zajmiemy. Dobra. Lares tutaj kawałek dalej pójdzie, niestety. Ale jeszcze może uda się przyciągnąć tutaj na przykład tego orka. Dobrze. No, gdzie był ten ork? Są kretoszczury. No to nie, kretoszczurów nie chcę. Ale tam jest warg. Idzie? O, ork idzie. Dobra. No to jak ork idzie, to zapraszam. No, Lares, zauważ go. Proszę. Chyba że on się gdzieś tu zgubił. No, co ten ork? O, jest. Co on tam skacze jak jakaś małpa po tym drzewie? Dobra. Okej. No, ork elita to jeden z tutaj z najsilniejszych wrogów. Ale nie będzie dla Laresa stanowił wyzwania, jak widać. No, Lares nie może zginąć. Lares ma tutaj zbyt ważną rolę w fabule, żeby zginąć. Nie wiem, może później stanie się śmiertelny, ale na razie nie jest. Okej. No i za niego jest 450 doświadczenia. O, ekstrakt leczniczy i trochę monet nawet nam dał. Dobra, teraz jakbym za bardzo podszedł do tego warga, to Lares mógłby mi się tutaj teleportować gdzieś, więc może ognistą strzałą zwabimy kolejnego warga. Żeby Lares po prostu tutaj cały czas był przy nas. No dobra, widzę go. No, ognista strzała to nawet chyba z 10 i byłby pokonany. Gdzie ty jesteś? No, halo? Nawet go nie słyszę. A tam jest, daleko. A Lares już zniknął? Tak, Lares już zniknął. <laughs> No dobra, to może jednak pójdziemy z Laresem tutaj. Fajnie byłoby w sumie też sprawdzić, ile obrażeń zadajemy kuszom, takim wargom właśnie. A, jeszcze tutaj przecież były. No, z tych miałem jeszcze ściągnąć. I tego nie zrobiłem. O, polna bestia tam zaatakowała Laresa. Dobra, chodźcie.
A! Myślałem, że się zablokowały, a jednak biegnie. Biegnie do nas, oj. No nie, Lares, gdzie ty jesteś? Co ty znowu też po tych drzewach łazisz? A jest tylko jeden warg. To kolejny się zgubił. Dobra, weźmy się, uleczmy. Dobra. Pokonany. Gdzie jest kolejny? No już brakuje nam tylko 5000. Przed chwilą brakowało 6, teraz brakuje 5. No ale ten warg zaginął. A tutaj jest. Nawet chyba dwa. Czy jeden? Nie, jeden. Dobra, idziemy. A tam jest! Tam się ten warg zapodział.
Tam!
A!
To jeszcze jedno z tych nikczemnych stworzeń!
No, weź go. Dziabnij. Tak, jak warg jest na nas nacelowany, to jak jest na nas nacelowany, to Lares musi go trafić dwa razy, żeby warg zmienił swój cel. Dobra, skoro ten się zajął kretuszczurami, tutaj sobie podjada, to zobaczymy, ile obrażeń mu zadamy.
Chodź tu, bydlaku!
O! Nieźle. To z podwyższenia jesteśmy w stanie ich nieźle też bić. No. Sorry, Lares, nie pomożemy ci, szkoda bełtów.
Już po tobie, bydlaku!
Tak jest. Dobra, lecimy dalej. Teraz możemy trochę do przodu pójść. Wolną bestię tutaj Lares sobie pobije. A czy tutaj coś na nas czeka? Krwiopijca? Nie, no tego to nie będziemy atakować Laresem. To wystarczy. O, tam jest cieniostwór. No to można cieniostwora w sumie. Dobra, weź tych krwiopijców. Dobra, Lares tu jest. Chodź, cieniostworze. Obudził się. Idziesz? Idzie.
No i dobra. Mięso kopacza. O! I tutaj mamy smoczy korzeń. Na drzewie sobie rósł. Można go łatwo pominąć, bo tutaj jest pełno drzew. Ale ten się udało znaleźć. Także mamy znowu jeden smoczy korzeń i ewentualnie jeden punkt siły dla nas więcej. Dobra, idziemy dalej naprzód. Jeszcze jakieś wargi. Jeszcze 4000 potrzebujemy. Tam są szkielety gobliny. One są już w tym kamiennym kręgu. A i tutaj już jesteśmy na terenie, w którym byliśmy. Dobra, może tutaj jest ta gorzelnia wina. Ale może sobie najpierw podejdziemy do tego kręgu, bo chyba w tym miejscu Lares się zatrzyma i będzie można do niego prowadzić istoty różnej maści. Dobra, pobił też szkielety gobliny. O, tu mamy szczaw królewski, numer 7. Dobrze. Ile tych goblinów? Dwa tu były tylko. Co ty, Lares?
Pośpiesz się. Wolałbym nie zostawać tu zbyt długo. Pośpiesz się.
Aha, dobra. Mam nadzieję, że on będzie tutaj stał cały czas. Sobie zapiszemy tutaj. I że mi nie zniknie, jak się oddalimy. Dobra, możemy najpierw przejrzeć ten kamienny krąg. To jest ziele lecznicze. Ogniste ziele. Jeszcze jedno ogniste ziele. O, pierścień tu jest. Tylko czy ja będę wiedział, który to pierścień? Pierścień ducha to chyba jest. Mamy dwa takie pierścienie teraz. Obrona przed magią. O, zębate ziele. Ognisty korzeń, ognisty korzeń. O, jest też kamienna tabliczka. A, tutaj, tak, tutaj są wargi. Super. Sobie je zaraz załatwimy. Kamienna tablica. Jaka to może być? Mamy 5, 4, 2. I tutaj 3. O, dobra, to jest kamienna tablica życia 1. Dobra, sobie zapiszę, że taką zdobyliśmy.